Dobry wszystkim. My właśnie wyszliśmy jakiś czas temu. Jest po trzynastej. E, tu jaki piękny zegar. I przechadzamy się właśnie tymi wiedeńskimi uliczkami na jarmark. Idziemy na Rathaus. E, tam jest jeden z jarmarków, nie wiem czy e, jeden z główniejszych. W każdym razie byłyśmy na nim i bardzo nam się tam podobało. Tam niedaleko też jest e, Cafe Landtmann, e, do której też chcemy iść.
Zielone.
Po stronie mamy wiedeński teatr. Tu mamy kawałek dalej naprzeciwko tak naprawdę Muzeum Sztuki Naturalnej. E, piękny budynek. Też dawny.
Skręć w lewo.
Jaki dziwny autokar. Sklep z pamiątkami i były skarpety z pieskami. Później właśnie pokażę wam skarpety z um, owczarkiem niemieckim. Magnes. E, i jeszcze dwie pary innych. Po lewej stronie Pałac Sprawiedliwości. Właśnie parlament. On jest niedaleko e, właśnie tego e, Rathaus, gdzie odbywa się mm, jarmark. Ale budynek jest raz, że przepotężny, a dwa, że robi takie wrażenie. Ale wiadomo, nagranie tego nie odda. Mamy naprzeciwko Teatr Powszedni. Powszedni czy powszechni? Powszechny? Powszechny. Teatr Powszechny. Już się zaczynają stoiska. Trochę ratusza, ale to będziemy tam troszkę bliżej. To wtedy pokażę dokładnie. Ale te budynki tutaj są po prostu tak piękne. Tu jakie piękne stoisko z bombkami ręcznie malowanymi. Tu były takie właśnie kulki z marcepanem, ale i też bez marcepanu. I właśnie wzięliśmy sobie kilka. Zaraz będziemy próbować. Zobaczymy, czy to dobre. I za to wszystko, za te nie wiem ile było, pięć albo sześć sztuk, zapłaciliśmy dwadzieścia pięć trzydzieści euro. Kosztowaliśmy kasztany, ale jesteśmy tak głodni, że nie, nie zdążyłam nawet nagrać. I za sześć sztuk kasztanów wyszło trzy pięćdziesiąt euro.
Właśnie dwa langosze i za dwa langosze zapłaciliśmy trzynaście euro, na którym byliśmy też w zeszłym roku. Oni mają takie precle. Kupiliśmy dwa i za dwa wyszło czternaście euro. Jeden jest właśnie taki na słodko, on jest taki bardzo puszysty, puchaty, a drugi jest na słono z dwa takie kołacze. Ym, byli, oni byli też tutaj, właśnie, to jest ta budka, oni byli tutaj też w zeszłym roku i one były przepyszne, bo opiekają je na grillu, a nie w takim piecu. I za dwa dwanaście euro. My idziemy właśnie na gorącą czekoladę do Cafe Landtmann.
Naszej ulubionej kawiarni w Wiedniu.
Tak. Pierwszy raz tu byliśmy już jakiś czas temu, wystrój. Wszystko jest przepiękne. Zresztą za chwilę właśnie pokażę. I przed wejściem też jest taka bardzo ładna choinka. Taki styl. Póki co po gorącej czekoladzie. To jest Landtmann's Cafe. Ona jest taka specyficzna, bo nie jest taka bardzo słodka. E, tu mama ma lemoniadę na gorąco. No i oczywiście dwa piwa. Tutaj.
Wbijamy.
A, wija. Tu mamy, zamówiłyśmy te rwane omlety. Tu jest suflet migdałowo-czekoladowy. I jeszcze czekamy na Apfelstrudel. Za te wszystkie rzeczy łącznie zapłaciliśmy sto osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt. Szliśmy i właśnie widać, że to ozdoby świąteczne, no przepięknie to wygląda. Widać, ile tutaj ktoś po prostu pracy w to wszystko włożył, żeby to ubrać, żeby to przyozdobić, rozłożyć. Po prostu chodzę i się zachwycam. Lodowisko można pojeździć. Co?
Tu można wynająć buty. Albo strzałki są.
Właśnie Muzeum Sisi. Przypadkowo w sumie przechodzimy właśnie e, przez bramę. Kopuła piękna. Widać w oddali ten ratusz. No już jest ciemno, to tak średnio widać. Ale pięknie oświetlone. Pety, o których wcześniej mówiłam, to są takie z owczarkiem niemieckim, a drugie są takie
Ale nie, tu się chyba nie, wie, nie wiąże.
A ja mam z jelonkiem.
z Wiednia.
Nie, super, podobają się.
Jeszcze teraz wracając, dziękuję, weszliśmy jeszcze teraz wracając do sklepu Humanic.
No.
Ja wzięłam sobie takie właśnie buty zimowe.
Ocieplane wełną, więc myślę, że będą ciepłe. I drugie, pokaż buta, i drugie takie.
Też sobie kupiłaś?
Tylko to akurat nie dla mnie. Te jedne kosztowały
trzynaście i pół niecałe.
trzynaście i pół.
tyle, a te drugie.
Uni- United Kingdom. Zobacz, widzisz?
A to jest numeracja, no.
Pokaż. Przede wszystkim dnia następnego. My właśnie wyszliśmy z apartamentu i idziemy już do samochodu. I będziemy jechali teraz sobie właśnie na zakupy. Tutaj w Wiedniu chcemy zrobić jakieś tam zapasy, a później kierujemy się do Ołomuńca, bo tam chcemy iść jutro na jarmark. Właśnie dzisiaj zarezerwowałam hotel. Także później Wam pokażę, później Wam pokażę, co wynajęliśmy, ale był ogólnie problem troszeczkę, jeśli chodzi o wynajęcie jakiegoś hotelu i w ogóle lokum, z tego względu, że no standard tam jest dosyć ciężki, trochę w sumie jak we Włoszech.
Stara czeskiej praktycznie.
Proszę, w Wiedniu byśmy zapłacili sto euro.
Albo lepiej.
Przed wyjazdem już. Że umaluję ją podkładem ze sprayu.
No.
No i później umaluję w taki kolor, co mam.
Zatrzymaliśmy się w takiej cukierni Lucius w miejscowości Syrowice, ale bardzo fajne miejsce. Zjedliśmy właśnie po kawałku ciasta, wypiliśmy kawę i właśnie tutaj już da się zauważyć, że te ceny w Czechach są dużo niższe, bo za właśnie, kurde, nie wiem ile tam było kawałków ciast, ale za trzy kawy, dwa piwa i ciasta w sumie było też dużo. I jeszcze takie pierniczki właśnie czeskie robione tutaj przez nich. Zapłaciliśmy niecałe dwieście złotych. Także jakbyście przejeżdżali, miejscowość Syrowice, cukiernia Lucius. Niecałą godzinę do zameldowania właśnie w hotelu i stanęliśmy do Lidla. Może coś znajdziemy, a nawet jak nie znajdziemy, to chociaż trochę nam zleci czas. Także połazimy i, i niedługo będziemy się w sumie zbierać, bo godzina to zleci dosłownie moment. Jaką piękną piżamkę znalazłam w czeskim Lidlu. W takie laski, dzwonki, skarpetki. I siostra wzięła sobie taki kocyk. I to wyszły za to jakieś śmieszne pieniądze. Te piżamy, bo tamta była ym, po części z poliestru, a ta jest sto procent bawełny. No nie jest tak ładna jak tamta, ale też ma takie świąteczne wzory. Dokładnie.
Mieścimy się.
Przyszliśmy, przyjechaliśmy się właśnie zare- zameldować do hotelu, ale jest strasznie dużo ludzi. Nie wiem, czy to wszyscy na jarmark. E, W każdym razie bardzo ładny wystrój jest, patrzcie, tu jest coś takiego, to wygląda jak fasola, ale czy to jest w ogóle prawdziwe? Kurczę, to jest chyba sztuczne. Ale hotel ogólnie wygląda naprawdę fajnie. Później pokażę Wam pokój. Wzięliśmy trzy, musieliśmy wziąć trzy pokoje, przez to, że jest nas pięć osób. Pokój jest bardzo duży w ogóle, bardzo się zdziwiłam. Tu mamy łazienkę, łazienka wygląda, o kurczę, jest wanna, niesamowite. Yy, tu jakiś tam zestaw, szczoteczka, ręczniczki, ym, czepek na głowę, kosmetyki, ręczniki, wszystko jest. Tu mamy jakiś mały zestaw, ym, łóżko bardzo duże. Właśnie zaraz się ogarniemy, posiedzimy chwilkę, odpoczniemy i idziemy na jarmark. No widok nie jest jakiś szczególny. Już się robi właśnie ciemno. Ale tak, pokój ogólnie jest naprawdę bardzo ładny.